Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Gothica pierwszej części na silniku Unreal Engine 5. Jesteśmy na terenach orków i zanim jeszcze sobie zaczniemy wybijać tutaj, znaczy no tutaj obok w sumie stary obóz, bo taki był plan na ten odcinek, to jeszcze przed tym sobie skoczymy do miasta orków, ponieważ no mamy już te Ulumulu i co prawda możemy z tym Ulumulu wejść legalnie już jakby do tego miasta orków, ale oczywiście będę chciał przy okazji wybić również to miasto z tych orków, którzy tutaj właśnie są. Więc po prostu będzie dużo bitki, znaczy bitki, no w sumie wiecie, to magią to myślę, że będzie dość prosta sprawa, żeby to załatwić, szczególnie jeżeli tu sobie z Ulumulu wejdziemy. I później właśnie zajmiemy się tym wybijaniem w starym obozie.
Urszak pozdrawia przyjaciel. Przyjaciel ma ulumulu. Dobrze. Przyjaciel trzyma ulumulu, jak przechodzi przez most.
Jak się masz, przyjacielu?
Urszak zdrowy. Urszak potrzebuje ulumulu dla siebie. Może z ulumulu Urszak pójdzie do domu. Przyjaciel przyjdzie, jak pomoc potrzebna.
Trzymaj się. Co robisz tak blisko miasta?
Urszak obserwuje braci w domu. Urszak boi, że Kruszak niedługo obudzi. Urszak zaczeka. Jak Kruszak obudzi, Urszak zaatakuje.
Śniący ma się wkrótce przebudzić? Obyś się mylił. Zważywszy wszystko, czego dowiedziałem się o tym demonie, wolałbym, żeby się zbyt szybko nie budził. Podczas naszego ostatniego spotkania powiedziałeś, że twoi bracia zamknęli wejście do świątyni.
Bracia Urszak zamknęli świątynię bardzo mocno. Przyjaciel tam nie wejdzie. Przyjaciel musi użyć magii braci, co są syn ducha jak Urszak.
Gdzie mogę znaleźć taką magię?
Musi iść do jaskini braci, którzy są syn ducha jak Urszak. Ale trzeba uważać z magią. Bracia Urszak nie lubią. Ulumulu nie pomoże, jak przyjaciel użyje magii. Przyjaciel musi zabrać figurkę. Figurka otworzy wejście do świątyni.
Figurka otworzy wejście do świątyni. Dobra, w takim razie tutaj oczywiście nie ma co Aha. To w taki sposób działa, jako naszyjnik teraz tutaj zrobili. Spoko. W takim razie nie ma co tutaj, czego tutaj się w sumie obawiać, no bo my ogólnie jak nawet jeżeli zostaniemy zaatakowani, to powinniśmy sobie poradzić, chociaż tam jak jest sporo tych szamanów, znaczy sporo, no głębiej po prostu są ci szamani, którzy właśnie pilnują tego posążka, tej figurki, no to trzeba będzie po prostu na nich uważać. No i w sumie można by było ich tutaj zebrać jakoś i zaatakować. Od razu w sumie, nie? Tylko nie wiem, czy jak ja ich od razu tutaj nie zaatakuję, tamci czy mnie nie będą bić. Mamy tą telekinezę, bo to chodziło oczywiście o telekinezę. Mamy chyba jeszcze jakieś sztuki. Ta. Ile? Trzy? Trzy chyba. No bo musimy właśnie tą figurkę w ten sposób oczywiście zabrać. Tylko że my jak przecież zabierzemy tą figurkę, to nie wiem, czy ta grupa też nie zacznie mnie wtedy atakować, nie? Więc chyba będzie nawet lepiej po prostu zacząć ich bić i tyle. Bo to musimy z góry właśnie zabrać sobie, co nie? No mamy tutaj czterech szamanów. Więc najlepiej chyba będzie, jak po prostu zaczniemy my sami pierwsi ich bić, bo tutaj oczywiście tak to zdążymy jakiś tam czarów użyć, nie? Więcej niż jakbyśmy mieli zaraz tutaj uciekać przed nimi. Więc dobra, w sumie jeszcze nad lodową falą oczywiście. No i mam nadzieję, że czterech tych złapiemy. Tamci myślę, że nie powinni raczej do nas dobiec. Dobra, tego nie złapaliśmy, ale okej. W ogóle to tak zajebiście wygląda, nie? Te zamrożenie to ma taki bardzo fajny efekt. Nie użyjmy sobie tutaj deszczu ognia. Nie wiem, czy to wystarczy. Oni mogą być trochę... A, wystarczyło. Wiecie, szamani mogliby być trochę bardziej odporni na tą magię, nie? Ale... O i patrzcie, tutaj na przykład jednego nie udało nam się trafić, ale dobijamy sobie go mieczem. Dobijamy sobie go mieczem i tutaj przy lodowej fali nie możemy jakby... Ej, oni właśnie zginęli? O kurde. No tak, przecież jeszcze deszcz ognia. Nie możemy tutaj zbytnio się poruszać naszą postacią przy użyciu właśnie tej lodowej fali. Także to jest taki tego minus, ale wystarczy po prostu jakiś tam kawałek dalej stanąć, a ona i tak powinna ich złapać. No tutaj nam jednego nie złapało, ale to się nic nie stało. No dobra, także tutaj mocno myślę, że expo nam wpadnie dużo. I nie zapomnijmy oczywiście o tej figurce, bo po to tu głównie w sumie przyszliśmy. Na jedenastkę mi telekineza dało, kurde, znowu, nie? Jedenastki nie ma na klawiaturze niestety. Zaczekajcie, obóz bractwa możemy sobie zamienić na 0. I to w sumie działa momentalnie, to jakby nie widzimy tej animacji, jak to leci, tylko normalnie nam do EQ wpada ten posążek, także jest git. Ciekawe właśnie, czy tam ci orkowie już mnie zaczną jakby bić, czy powiedzmy dowiedzieli się o tym, że my tutaj, wiecie, zaczęliśmy robić jakieś burdy u nich, nie? Zobaczymy. O, nie atakują. No to spoko. No dobra, no to w sumie tych to tak naprawdę moglibyśmy normalnie z gromu. No wojownicy już są trochę bardziej na to odporni. Możemy w sumie w podłogę trochę tak to, żeby dwóch łapało, ale dobra, już jest okej. Nie wiem, czy tam na początku są też wojownicy zwykli, czy nie, ale tam już bardziej to sobie lodową falę i deszcz ognia puścimy. Chcę zobaczyć właśnie jeszcze, jak więcej tych orków tak złapiemy tą lodową falą. Chociaż zanim w sumie jeszcze tych zaatakujemy, to zróbmy sobie tak. Zróbmy zapis. Tutaj fajnie, że nas nie atakują, bo tutaj sobie puścimy tą falę. Kurde, ale to jest eleganckie. Że tutaj... No właśnie. Dobra, zdążę. W sumie z deszczem ognia mogę biegać. I nawet jeżeli zostajemy... Dobra, mogę się w sumie tam nie ruszać. Nawet jeżeli zostajemy... O kurde. Dobra, jest, udało się. Uderzeni, to i tak jakby nadal możemy używać tego deszczu, nie? To się nie psują nam animacji. Dobra, nie no, magia naprawdę bardzo fajnie wygląda. Jeszcze raz to puścimy, bo tych nie złapało wszystkich. To była chyba najlepsza decyzja graniem w tą wersję jako mag, naprawdę. Cieszę się z tej decyzji. Czy te bronie? Nie wiem. Dobra, weźmy. Dużo czasu nam to nie zajmie, a zawsze jak tam się uzbiera tego trochę więcej, to wpadnie trochę bryłek.
No i w sumie poziom już wleciał. Do następnego ile tam jeszcze? No takie z 8000, tak mniej więcej. Spoko. Tutaj jeszcze zaraz też dużo nam wpadnie. Ze starego obozu też nam dużo wpadnie. Jak tam powybijamy tych strażników wszystkich. Przy okazji cieni i kopaczy, no bo jak deszczu ognia będziemy używać, to i tak tam na pewno kogoś złapiemy przy okazji, tak wiecie, nie? Jak już będzie leciał ten deszcz. Prawda, kopaczy bym nie chciał za bardzo, ale no nie unikniemy za bardzo tego. Zresztą, exp to exp, nie? Tam jest kilku. Tutaj w sumie możemy puścić. Przecież też tak nie wszystkich przedtem złapało. O, tutaj akurat jest ok. No i elegancko. Tak już tutaj hapsło. No i tych trzech zostało. Czterech. No za pomocą magii to tutaj jest bardzo łatwo, bardzo łatwo. Gęsty jest też ten deszcz, co nie? Bardzo fajnie to wygląda. No dobra, czyli ogarnięte. Jeszcze pozabieramy sobie wszystko. To, co tu leży, w sumie te jaskinie tam też będzie trzeba sobie przeszukać, ale to później można będzie zrobić. Wrócimy do Ur-Shaka. Chociaż w sumie nie wiem, czy jest koniecznością wrócenia do Ur-Shaka po tym, jak zdobyliśmy posążek, bo my musimy jakby otworzyć sobie tą świątynię, nie? Zaraz zobaczymy. O, w sumie tak zadanie jakby z tego nie mamy o tym, co nam mówił Ur-Shak, tylko po prostu tak podpowiedział, co trzeba zrobić. No ale to spoko, bo my i tak idziemy teraz do starego obozu i tam wybić musimy tych strażników i dopiero właśnie później tutaj zajmiemy się tą świątynią, ale możemy w sumie sprawdzić, czy będzie jakaś wzmianka na ten temat, że zdobyłem posążek.
Hej, ty!
Nie. Nic nie ma. Także wrócimy sobie, bo tutaj to będzie chwila, moment, do starego obozu i do tej północnej chyba bramy musimy podejść, no bo do tej południowej jak poszliśmy, to tam zbytnio nie było możliwości przejść, nawet za pomocą oczywiście przemiany w chrząszcza. A wiem, że przy tej powinno nam się to udać, bo tutaj była całkowicie inna brama. Z takich bali, powiedzmy, zrobiona. A tam z takich desek, powiedzmy, gdzie tak jakby na dole w ogóle nie dałoby się raczej przejść, przedostać tam, nie? Są jeszcze ci strażnicy tutaj, co prawda. Ale myślę, że damy radę. Oni tutaj kuszę raczej wyciągną. Ło, dobra, zanim się ruszą, to Zdążymy to ogarnąć. Miltoda tam nie zahaczyłem, to nie. Spoko. W sumie tutaj nie ruszyli się właśnie dlatego, że Fletcher chyba nam tutaj coś na początku gadał. Dobra, już nie będziemy tego wczytywać, nie będziemy go słuchać. No i tutaj właśnie powinniśmy sobie normalnie przejść teraz chrząszczem. Ósemka to była? Chyba nie. O, nie mam tego odpalonego, dobra, na 0. Tak, no i tutaj spoko. Jednak nie spoko. Jest kolizja. Dobra, na szczęście udało się boczkiem. Jesteśmy w środku w takim razie. Chyba chodziło... Uuu. Jeszcze tak nie było. Jeszcze takiego błędu nie było. Chyba chodziło tutaj o to, że jak my tu wchodzimy, to ten strażnik zaraz właśnie, który tutaj na szczęście nie żyje, nas atakuje z tej kuszy i jakbyśmy byli tym chrząszczem, to by zaraz nas tutaj mógł szybko zabić. Dobra, zobaczymy, czy teraz nam się to też zepsuje, czy nie. To może, że tak trochę tu nierówno jest, ale no bez przesady. Dobra, jest git. Jednorazowo coś tam się musiało zepsuć, nie? No dobra, jesteśmy w środku, elegancko, o to chodziło. Nie wiem, czy tam w sumie lodową falę tak używać. Dobra, zobaczymy. No ona jest fajna, także można by było niby. Ciekawe właśnie, Torus to od razu nas atakuje. Aha, cienie też jakby. A Torus? On gada z nami? Nie, nie gada z nami. No może się trochę schowajmy.
Mocniej! Hej, tam!
Torus jeszcze żyje? Dobra, już nie. Dawno nas tu w sumie nie było. Dobra, to będzie spoko. Nie wiedziałem, że aż tak. Tutaj zaczną nas od razu. Nawet te cienie. Ja na początku sobie myślałem, żeby cieni też zaoszczędzić. Oszczędzić to znaczy. A tu jak przejdę? Ej, jak ja tu przejdę?
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Chyba tylnym wejściem od targowiska. Musielibyśmy. No jak inaczej? Kurde, no szkoda tych kopaczy, szkoda. Nawet wrzoda szkoda. Snafa tym bardziej, nie? Co oni nam zrobili? On też atakuje?
Czas zapłaty!
Tak.
No. No co no. Jakby nie atakował, to może też bym go nie zaatakował.
Nauczą. Pewnie masz rację.
No i tutaj wiecie, no tam użyłem tego deszczu ognia, no bo
Już po tobie!
zahaczyli nas, nie? Znaczy zahaczyliśmy ich przez przypadek w sumie. Bardzo w ogóle celnie strzelają z kuszy, z łuku. W tej wersji jakby.
Pokażę ci, gdzie raki zimują.
No. Dobra, już tam.
Już po tobie!
Nie ma co płakać. Kurde. W taki sposób to... Ta animacja jakby za nami nie nadąża. Takie koło sobie zróbmy może. No i mamy poziom już. Na szczęście oczywiście tutaj nie ma ani Diego, ani Miltena, także przez przypadek nikogo spoko nie zabijemy, nie? No ale wiecie, no sami nas się tutaj rzucają. Wszyscy prócz kopaczy, nie? Dobra. Ci, co przeżyli, to mieli farta. Wbijamy w takim razie tutaj z tyłu. I w ten sposób sobie właśnie tam wejdziemy. Mamy no, 25 poziom. No to oczywiście rozumiem, że było normalnie blokowane, no bo tutaj żadnej innej opcji raczej nie było, jeżeli ta brama jest otwarta, znaczy zamknięta. Ej, przez przypadek użyłem w ogóle. A, bo pod altem też mam użycie tego, co mam w ręku jakby. Nie ma klucza? Ej, zgłupiałem. W jaki sposób mam tam wejść? W ogóle sobie nie przypominam po prostu tego, że oni tą bramę zamykali tam nam. I dlatego tak pomyślałem, że może z tyłu, tam gdzie to targowisko właśnie, ale klucza nie mamy, no dobra. Więc tak to... Nie wiem, może otworzyli bramę, jak zobaczyli, że poszedłem sobie gdzieś? Zobaczmy. W co wątpię, ale... No to nie wiem, czy to wątpię, żebyśmy tu chrząszczem przeszli. Na czym to mieliśmy? Na piątce?
No, na piątkę teraz.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie no, nie przejdziemy tu raczej. No nie, nie ma szans.
W tej historii musi być jednak ziarno.
To przez taką szparkę to nie, to tak nie zrobiliby. Aha, dobra, okej.
W tej historii musi być się inaczej.
Jednak zrobili. Też tak, wiecie, bardziej przy krawędzi.
Bez miłości.
Rozedrę cię na strzępy! Nie będę miał litości!
No to się trzeba uleczyć już. Trochę nas obili. Ciekawe, ile Gomez taki będzie musiał dostać. Chyba że już go zabiłem przez przypadek, bo tam ten deszcz ognia mógł go sięgnąć w sumie w środku. No, tak niby ta lodowa fala nie jest potrzebna, nie? No ładnie, fajnie wygląda. Co to kruk robi na zewnątrz?
Rozedrę cię na strzępy! Nie będę miał litości!
To chyba kruk, nie? Tak. Kurde, dostajemy z tej kuszy. Ale fart. Już byłem na hita. Może będzie chciał gadać z nami. <clears throat> Bo tutaj wybiegł Arto. Miecz Arto. W ogóle chyba drogi może być, nie? Też niekoniecznie. Dobra, jednego mamy. No, kruk, nie wiem. Chyba nie będzie gadał.
Już po tobie!
No właśnie. Tamten nawet nie zareagował. A z gromu ile na przykład byśmy go musieli? Ła, dobra, nie jest jakiś tam twardy.
Już po tobie!
Dobra, weźmiemy sobie deszczu ognia, pobiegamy. O kurde. Ginę? Ale fart. Znowu fart, bo zaraz za mną ten bełt leciał. No tym to trochę obijają, nie? W sumie może nawet nie wiem, czy nie lepiej by faktycznie było trochę tej zbroi ponosić z pancerzy pełzaczy, no bo jednak tam chociaż te 5 przed pociskami. Dobra, nie będziemy teraz kombinować, bo tyle co nam tu zostało tych przeciwników, to no. Już końcówka w sumie.
Prosisz się o...
A do następnego poziomu? No, 8000, no wpadło znowu trochę. O!
Teraz zginiesz.
Mocny! Ten to trochę musiał dostać. Jeszcze kogoś tam w tle słychać, ale to nic. Ciekawe, jak tam będzie z Gomezem właśnie. Chyba już tam sam tak naprawdę został. No może Bartolo jeszcze będzie, do magów oczywiście trzeba będzie zajrzeć, znaczy no martwych magów.
No może będziemy można pogadać. Można.
Jak się tu dostałeś? Czekaj no. Czy to nie ty walczyłeś z naszymi ludźmi w wolnej kopalni?
Twoi ludzie nie mieli prawa jej atakować. Musiałem zapobiec twoim szalonym zapędom.
Rozmowa ze mną takim tonem wymaga pewnej odwagi. Ale zjawianie się tutaj tak po prostu to już zwykła głupota. Osobiście dopilnuję, żebyś już nigdy nie wszedł mi w drogę. Nie rób sobie wrogów.
No to co, Gomez? No. No nawet fajkę zamroziliśmy. Co prawda on zdążył nas trafić. Chociaż w sumie to możemy od razu deszczem. Ale no, na szczęście nie byliśmy na hita. Nie w Innosa. Amulet potęgi jeszcze jakiś tam miał. 7 zręczności, 7 siły. Kobity nieśmiertelne. <laughs> Także nieźle. Dobra. Prawdopodobnie to wszystko. Może gdzieś tam jakiś jeden pojedynczy się schował czy coś. Ale to nic takiego. No i niestety magowie. Któryś będzie miał tutaj runę w ogóle? Aha, w ogóle tutaj się z tego z Torreza zachowało wszystko. Tak trochę jak to będziemy brać, to tak... Chociaż mamy i tak nadmiar tych mikstur, co prawda te niebieskie mieliśmy zaraz kupić. No nic, no już bierzemy, nie? To się wszystko z handlu zachowało. W sumie to nie będziemy raczej tu mieli po co wracać, ale zawsze chyba to był teleport w ogóle u kogoś tam. A tym razem chyba nie ma. Czy to mieliśmy dostać od kogoś teleport? Możliwe, że tak. No dobra. To w sumie... Szpon Gorna? O? Czekajcie. Faktycznie, szpon Gorna. Tego to ja nie widziałem. Topór miał zawsze Gorn swój. I co to w ogóle by szpon robił jego? Dziwna sprawa. Czyli w sumie miasto orków nam tak naprawdę teraz zostało, żeby tam dalej, głębiej wejść do świątyni, nie? Na to by wychodziło.
No dobra, w takim razie my sobie zrobimy to w taki sposób. Przeteleportujemy się do nekromanty. Chociaż... Dobra, i tak musimy wyżej wejść, bo i tak będziemy musieli zeskoczyć, no bo do tego przejścia nie ma, znaczy jakby zeskoczyć nie można. Po prostu. Znaczy zejść jakby w normalny sposób, będzie trzeba zeskoczyć, nie? No i w sumie, no dobra, tak u Xardasa, no to raczej już nic też nie powinno być.
Ej, ty!
Tylko nam powiedział właśnie, żeby tutaj robić swoje dalej, nie? Tutaj zeskakiwałem, czy gdzieś tutaj, tutaj chyba, ale nie powinienem się zabić. Nie chciałem tu skoczyć wyżej. Ale nie powinienem się zabić ogólnie. No nie, dobra. I stąd sobie pobiegniemy do miasta orków. I myślę, że i tak zaczniemy sobie świątynię w następnym. Mikstura szybkości, dobra. Myślę, że i tak sobie świątynię zaczniemy w następnym, bo tam chyba jak już teraz wejdziemy, to tam jakby do pewnego momentu będziemy mogli coś tam zrobić, nie? I dopiero później chyba będzie ten Urizel nam potrzebny. Jakoś tak to było. Z tym ostatnim szamanem jakby za tym mostem, jeżeli dobrze pamiętam, to właśnie jak już tam dobiegniemy do tego momentu, to już wtedy no nie będziemy go w stanie jakby pokonać, no i tam będzie ten Urizel nam potrzebny, nie? Jakoś tak to było. Dobra, i tutaj sobie boczkiem przejdziemy właśnie do miasta orków. Brzytwiaki jeszcze nam się tutaj dostały. No, mikstur nam teraz w sumie to raczej powinno starczyć. Już w sumie tak nie zbieram tego wszystkiego, bo to jakoś tak za bardzo nie ma sensu, nie? Co ja zrobię z tymi przedmiotami? I tak już mamy tyle tego, żebyśmy mogli coś tam posprzedawać, żeby tych bryłek raczej nam na wszystko starczyło, także tutaj nie ma co przesadzać naprawdę z tym zbieraniem wszystkiego, tak jak tych roślin i tak dalej, szkoda trochę czasu tak naprawdę. No dobra, jesteśmy w mieście orków. I tam chyba to tylko bramę po prostu będzie trzeba otworzyć i zostaniemy przeniesieni, chociaż no można by było niby te korytarze jeszcze tutaj posprawdzać. Tak zrobimy. Tylko że za moment, bo tutaj to jakby zablokowane było. Czy gdzie było to przejście? Tam? Czekajcie. Tu były chyba te kraty. Tak. Teraz normalnie możemy sobie to otworzyć, tak? No dobra, no i tu nas powinno to zaraz przenieść tak naprawdę.
No właśnie. No dobra, czyli świątynia Śniącego. Ładnie. Klimatycznie. Zaczniemy sobie to robić w następnym odcinku, także trzymajcie się. Do kolejnego. Cześć.